Tomasz Dasły, witam Państwa i zapraszam na specjalne wydanie magazynu Kolejwizja Specjalne, bo dzisiejszym gościem będzie Stanisław Soyka, wspaniały człowiek i muzyk, a także wieloletni przyjaciel naszego redaktora Hermanna Schmidtendorfa, kiedy ten pracował jako promotor polskiej muzyki w Niemczech. Zatem w dzisiejszym programie nie królują pociągi, lecz śpiew i rozmowa. Rozmowa naturalnie o podróżach i pociągach także.
Tarararau, taratata, dararara, rau, rau, param, pam, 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 pam.
Jesteśmy na dworcu głównym w Poznaniu z panem Stanisławem Soyką i chcielibyśmy troszkę pogawędzić na temat podróży, przemieszczania się w czasie, w miejscach, jako temat piosenek. Podróże są bardzo często tematem w różnych piosenkach. Jak myślę nawet już o pierwsze parowozy w amerykańskim bluesie, Hobos. Mamy pociągi w polskiej liryce, chociaż myśląc o panią Rodowicz.
Wsiąść do pociągu byle jakiego,
W ogóle byle jakiego to w Polsce chyba przede wszystkim, bo jest też inny pociąg byle jaki, ale byle nie do Warszawy. Jak tam z tą byle jakością tych podróży jest?
byle nie do Warszawy. No, jak się pan wyprawi pociągiem sypialnym z Warszawy do Krakowa, to obudzi się pan w sytuacji niebanalnej, a raczej może właściwie banalnej. Jest taka piosenka Agnieszki Osieckiej, słowa na tej najnowszej płycie, którą nagraliśmy, od Warszawy do Krakowa coraz krótsza droga. No więc rzeczywiście jest tak, że kiedyś do Krakowa się jechało chyba z 6 godzin, a teraz się już jeździ 2 godziny 40 minut, powiedzmy. Duża zmiana, duża zmiana, bo to jest ledwo człowiek przejrzy sobie gazetę codzienną, już jest w Krakowie. I co z tym zrobić? No po prostu <laughs> trzeba ten Kraków <laughs> przemierzyć. Tak, podróż jest w ogóle, myślę, taką właściwie no, metaforą życia. Jako muzyk szczególnie jest mi to bliskie pojęcie, dlatego że ja mam gdzieś w naturze coś takiego, że jak za długo jestem w domu, to czuję, że wyruszyłbym w podróż. I to jest coś takiego, co Nie wiem, ma się albo wrodzone, albo to jest wynik jakiegoś nabytego, nie wiem, obyczaju, także potrzeby, bo w końcu jak się koncertuje, to się po prostu podróżuje z miasta do miasta po to, żeby zagrać. Ja kiedyś mówiłem, że jestem wędrownym grajkiem. To troszeczkę bulwersowało moich rozmówców, no bo przecież zajmuję się muzyką, nie jestem muzykantem, tylko jestem muzykiem. Tak, to prawda. Może nie jestem grajkiem, ale jednakowoż jestem wędrownym. Zdecydowanie. To jest nieodłączna część mojego życia. Jest coś takiego, że ja kojarzę podróż z filmem troszeczkę. I dla mnie to jest na przykład niezrozumiałe, kiedy ludzie, no chyba że nocą, ale normalnie, kiedy jest dzień, to nie wyobrażam sobie na przykład, nie wiem, oglądać jakiś telewizor, tak to bywa w jakichś tam bardziej luksusowych pociągach czy autobusach. W ogóle tego nie rozumiem. Jak można oglądać film, kiedy za oknem takie pejzaże i takie zmiany, wszystko się nieustannie zmienia.
Jest się we własnym filmie już.
Jesteśmy we własnym filmie. Ja uwielbiam ten film.
Jaki rodzaj podróży ci bardziej odpowiada? Aktywna, czyli jako no właśnie kierowca, bo o maszynistach lokomotyw mi się nie przypominają utwory. O jeździe samochodem czasem to tak bywa, ale jak pociąg, to raczej jest to po prostu ten luksus, że nie trzeba się na nic koncentrować, po prostu można luzować. Jaki rodzaj jest lepszy?
Ja uwielbiam pociąg. Gdyby w Polsce pociągi i w ogóle połączenia kolejowe były w lepszej kondycji, gdyby było więcej połączeń, to ja bym daleko mniej jeździł samochodem, zdecydowanie, bo to jest jednak cudowny moment, kiedy się abstrahujemy od spraw, nie trzeba uważać na przejściu dla pieszych, nie trzeba uważać na światłach. To wszystko załatwia pan motorniczy, pan kierownik, natomiast ja sobie mogę stać, siedzieć, chodzić. Pociąg jest wspaniały, bo można pochodzić.
I restauracja na kołach.
Jak jest dobry pociąg, to jest i restauracja na kołach. Więc to jest zdecydowanie najfajniejszy środek lokomocji, jak dla mnie. Nie mam poczucia klaustrofobii, tak jak na przykład w samolotach. No i co tu dużo mówić, ja nigdzie tyle nie czytam chyba, no w wakacje zdarza mi się czytać, ale najwięcej czytam w pociągach. Jest jeszcze jedna rzecz, że w pociągu Można spotkać się z ludźmi. Kiedyś możliwe, że było to o wiele, wiele intensywniejsze. W dzisiejszych czasach ludzie są troszeczkę zdystansowani od siebie. Niemniej mnie wciąż się zdarza jednak, jak jadę w dalszą podróż pociągiem, rozmawiać z ludźmi. I to jest też bardzo cenne, bo wszyscy gdzieś jedziemy, gdzieś zmierzamy. Minie tych kilka godzin i rozstajemy się, każdy pójdzie w swoją stronę. Natomiast to spotkanie jest czymś bardzo ważnym, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy coraz więcej rzeczywistości odbywa się wirtualnie. To jednak spotkanie człowieka to jest coś, co zaczyna mieć taki świąteczny charakter i pociąg tę możliwość daje. Ja jestem wielbicielem kolei.
Czy to nie jest czasem obciążliwe, jeśli ktoś przychodzi, ach, ja pana znam, bo wiadomo, że artysta swojej publiczności nie zna. Czy to jest dobry moment, że można...
Ja muszę powiedzieć, że ja w ogóle nie stykam się z jakąś natarczywością. Owszem, ludzie poznają mnie, ale nie znajduję się nigdy w sytuacji, w której musiałbym uciekać albo, nie wiem, unikać, gdzieś chować się, bo po prostu spotykam się z życzliwością.
W tej chwili macie nową płytę. Może warto kilka słów jeszcze dodać na temat utworów. Właśnie jest Warszawa, Kraków i jest sama Warszawa. Okazuje się, że jesteś no, takim adoratorem swojej stolicy, co?
Warszawa. Wiesz, ja jako chłopak 20-letni przyjechałem do Warszawy z mojego rodzinnego Śląska, żeby zdobyć świat. To jest tak, że właściwie no tak to jest, że się jedzie do metropolii po to, żeby dać się poznać, żeby właśnie, jak to mówię, w cudzysłowie właściwie zdobyć świat. Ale też pamiętam bardzo dokładnie, to była jesień i mieszkałem u swojego przyjaciela, który już wówczas mieszkał w Warszawie na Saskiej Kępie. No i gościł mnie. I ja tam spędziłem tydzień i po prostu nigdy tego tygodnia nie zapomnę, bo ja się po prostu w Warszawie zakochałem. Trafiłem na piękną pogodę i warszawską, polską złotą jesień. I pamiętam, że miałem totalne przekonanie, że tak, ja do Warszawy wrócę na stałe, ja tu zamieszkam i najchętniej na Saskiej Kępie, co też mi się udało, więc kocham Warszawę z bardzo wielu różnych względów. A to dlatego, że jest prawdziwym Feniksem, który powstaje z popiołów. Warszawa była w 1944 zrównana z ziemią nieomal i zdołała powstać. Powstaje nadal, pięknieje obecnie. Dwa, jest miastem z prawdziwego zdarzenia, to znaczy nie jest jakimś takim półmiastem czy ćwierćmiastem, gdzie nie wszystko działa. W Warszawie można powiedzieć, wszystko działa 24 godziny na dobę i z tego punktu widzenia no, jest najbardziej takim miejscem takim dogodnym, prawda? Bo jeżeli chcę zachłysnąć się przyrodą, no to odjeżdżam z Warszawy, nie wiem, i za godzinę jestem w jakimś pięknym lesie czy na pięknych łąkach. Natomiast jeżeli miasto, to Warszawa. I zawsze marzyłem o tym, żeby mieć jakąś piosenkę swoją o Warszawie, taką, która by była moja w rozumieniu takim, że gdzieś pierwszy ją śpiewam i że te słowa wyrażają moje odczucia. Ten tekst Agnieszki Osieckiej jest szczególnie, szczególnie piękny, dlatego że to jest taka piosenka o trudnej miłości do Warszawy. To znaczy o tym, że ona też jest arogancka, że ona jest niekoniecznie zawsze da się lubić. Niemniej płonie w niej serce jak rubin.
No to myślę, że oddaje uczucia czy opinię wielu Polaków, bo kto tam nie mieszka, czasem ma pretensję, że tylko w Warszawie wszystko się załatwia i tak dalej.
Tak. No, zaczęło się od tego, że rozbierano budynki, na przykład w północnej Polsce, w strefie hanzeatyckiej Elbląg był rozbierany, że tak powiem, stary, żeby zasilić cegłami odbudowę Warszawy. Ale to ma sens. To ma sens. W końcu to jest centralne miejsce, to jest stolica i znam ludzi ze świata, którzy po prostu są pełni podziwu dla takiej pieczołowitości, z jaką się odbudowuje te miejsca, których nie było od wojny, bo całkiem niedawno na przykład odbudowano ratusz warszawski na Placu Teatralnym, kwadrygi się pojawiają zaginione gdzieś tam w wirach wojny na zacnych budynkach i nie wiem, pojawiają się takie miejsca, które tylko wiatr tam, że tak powiem, odwiedzał, a teraz są zabudowane i kompletują pierzeje ulic, zbiegi, więc ona również pięknieje pod względem takim urbanistycznym, architektoniczno-urbanistycznym. Oczywiście, co tu dużo mówić, po wojnie odbudowywana była naszymi rękami, to znaczy rękami całego właściwie narodu, natomiast również rękami naszych przyjaciół, którzy postanowili nam pomóc. I trzeba przyznać, że no, patetyczne są te ich budowle, aczkolwiek także trzeba powiedzieć, że one są niezwykle porządnie wykonane i no, Można mieć wrażenie, że będą stały wieki. <laughs> Kiedyś ktoś miał pomysł, żeby zburzyć Pałac Kultury, a ja byłem albo sprzedać, przenieść, a ja jestem przeciwnikiem tego.
Albo odsprzedać komuś.
Myślę, że Pałac Kultury wpisał się w historię Polski, w historię Warszawy i powinien tam pozostać, gdzie stoi, bo jest niezwykłym budynkiem i także bardzo, bardzo no, funkcjonalnym, to znaczy tam rzeczywiście nie tylko biura, ale tam teatry się mieszczą, tam się mieści taka sekcja młodzieżowa, gdzie odbywają się różne zajęcia tematyczne, różne kursy i tak dalej. Także to jest bardzo, bardzo ciekawy budynek, który już zdołał nabyć takiej prawdziwej, soczystej historii. Jazz Jamboree w sali kongresowej. No, sala kongresowa widziała największych artystów jazzu w drugiej połowie XX wieku, więc wpisał się pałac w tę historię i nie powinien być tykany.
Dobrze się stało, że w ostatnich latach również oddzielne regiony kraju ożywiają się, że jednak, że jest też większa możliwość w regionach coś zadecydować. I może przedyskutujemy na temat twojego rodzimego Śląska. Jak obecnie widzisz Śląsk?
I mnie się zdaje, że Śląsk, jak mu nie przeszkadzać, to sobie świetnie poradzi. Jest taka, zdaje się, że to już się ukonstytuowało, to znaczy taki status metropolis Silesia, które to metropolis skupia kilkanaście tych śląskich miast. Śląsk ma swoje problemy, ponieważ raz, że restrukturyzacja górnictwa powoduje, że w niektórych miejscach po prostu zamknięto kopalnie, a osiedla, czy też całe niemal miasteczka budowane wokół tych kopalń, no, wciąż są zamieszkałe przez tych ludzi, którzy tam pracowali. To są trudne zagadnienia, ale widzę, ilekroć jestem na Śląsku, to widzę, że tam jednak się po prostu ludzie zaczynają gospodarzyć po swojemu i patrzeć na swoje podwórka, dbać o nie. I to jest symptomatyczne, że właściwie nikt do tego nie musi nakłaniać. Śląsk sobie da radę pod warunkiem, że w ogóle w Polsce dojdzie do tego, że od samorządów odpieprzy się polityka, ponieważ politycy majsterkują nieustannie w samorządach i to jest nieporozumienie, bo to po pierwsze gwałci bardzo dobrą ustawę samorządową, którą mieliśmy i została przyjęta bodajże w 92 roku i po co to psuć? To jest zupełnie niepotrzebne.
I tak bardzo wiele się zmieniło od tamtego czasu i mimo, że to instrumentarium, prawda, jeszcze nie jest takie doskonałe, jakie powinno być, to i tak ludzie sobie dają radę i budują, że tak powiem, poszerzając terytorium dobra i piękna. A Śląsk, no, jest mi bliski oczywiście, bo tam moi dziadkowie, pradziadkowie i zawsze, kiedy tam jestem, serce mi mocniej bije, jest mi ciepło wokół serca. Natomiast, jakby to powiedzieć, ja przez te lata rzeczywiście troszeczkę skosmopolityczniałem i jestem teraz, równie dobrze czuję się warszawiakiem i mazowszaninem. Może mniej mazowszaninem, a bardziej warszawiakiem. <laughs>
A jednakże przed kilkoma miesiącami wystąpiłeś też w teleklipie z pociągiem i to z powodu osobistych sentymentów.
No rzeczywiście, jakże skądżeś ty to skonstatował? Słuchaj, rzeczywiście, byłem na takim przyjęciu, na którym spotykali się ludzie z bydgoskiej fabryki PESA, która, jak wiadomo, robi wagony. I to była rozmowa z przewoźnikiem śląskim, który zamierzał wprowadzać właśnie od jesieni dwa połączenia, Gliwice-Katowice i Gliwice-Częstochowa. No i jak to usłyszałem, to sobie pomyślałem, że muszę się wtrącić, bo mówię, wie pan co, do tego szefa promocji marketingu tych przewozów, że to jest trasa, Gliwice-Katowice, to jest trasa, którą ja odbyłem no grube kilkaset razy, podróżując do szkoły i z powrotem. Gliwice-Katowice, czasami nawet dwukrotnie, 6 dni w tygodniu, bo wtedy nie było wolnych sobót, kiedy chodziłem do szkoły i po prostu znam ją jak własną kieszeń. No i tak od słowa do słowa doszło do tego, że w takim razie może bym o tym powiedział i może bym zareklamował te przebiegi. Zrobiłem to bardzo chętnie. To się wszystko wpisuje w taki mój stosunek generalnie do kolei. Jeszcze raz właśnie muszę powiedzieć, że kolej zawiera w sobie tak wiele wątków romantycznych, że to wystarcza, żeby się tym w jakiś sposób móc zachwycić, ale także z punktu widzenia praktycznego kolej jest niezwykłym potencjałem. Ja od jakiegoś czasu, już 10 lat będzie, jak wspólnie z taką grupą łódzką próbujemy lobować za stworzeniem systemu TIRy na tory.
Żeby odciążyć polskie drogi, żeby przestały po nich jeździć setki, tysiące ciężkiego sprzętu, który wozi ciężki towar, tylko żeby te kontenery gdzieś na jakichś wybudowanych rampach wstawiać na tory i wio, na samą Kamczatkę, <laughs> po prostu pociągiem. To jest coś, co z pewnością mogłoby przyczynić się do rozwoju w ogóle polskich kolei państwowych, a także no, dałoby o wiele większą szansę nam, kierowcom, na przykład, kiedy jedziemy na wakacje i po prostu musimy albo stać w korkach, albo jeździć w kolejnach, które są latem wygrzewane przez te ciężkie auta. Także kolej to jest wielki temat.
Nowoczesne pociągi, przeliczając zużytą energię na pasażera, to jest 1/3 litru paliwa na osobę i 100 kilometrów. Samochód nawet najnowocześniejszy spala nieco więcej.
Grub w ogóle nie ma. Definitywnie, no to na pewno jest ogromna różnica. Tak.
No to miejmy nadzieję, że torowiska w Polsce też się poprawiają i troszkę więcej generalnie kultury.
Jej. Trzymajmy kciuki. <laughs>
<laughs> Może na zakończenie mały przyśpiewek jeszcze.
Kolejwizjo, trwaj, opowiadaj, rozwijaj się, by kolej nasza, zwłaszcza tutaj w Polsce, mogła funkcjonować nowocześnie. Praktycznie rzecz biorąc, najlepszy to pomysł na świecie. Pozdrawiam.
Bardzo dziękujemy serdecznie, panie Stanisławie.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, panie Hermanie.
<laughs> No to przepięknie.
Dziękuję. A teraz robimy przebite jeszcze daleko.
Tak, takie różne przebitki.
Myślę, że nasze dzisiejsze wydanie magazynu Kolejwizja było równie ciekawe jak zawsze. Dziękuję za uwagę, zapraszam za tydzień i do zobaczenia.